Oczyszczam sobie tą mapę. E, tutaj oczywiście obóz Kadaganów odpuszczam, bo tam są straszni wojownicy, których, których będę ubijał dużo, dużo, dużo
Потеряли меня?
Да?
potem. Ale tutaj, jak widać, napotkałem na <clears throat> szkieleta wojownika
Может, не надо?
Я здесь.
i mam nadzieję, że zdołam, że zdołam, e, że zdołam w miarę go chociaż odrobinę, e, jakoś uda się go pokonać. E, no i z tego co widzę, to no, raczej wszystko w rękach Kira, no bo z tego co już widzę, to Kiel, e, w ogóle, e, nie może przebić się przez jego zbroję.
Никогда нельзя загонять человека в угол.
E,
Убирайся!
nie może przebić się przez jego zbroję z tego powodu, że ma odporność na kutę. E, no cóż, dość mocno mnie bije ten szkielet, a nie mam już miksturek.
Я защищаю свою жизнь.
No, ale myślę, że prędzej czy później uda mi się go pokonać.
Магия вещь серьезная.
Raczej później niż prędzej. I myślę, <clears throat> że będę starał się raczej unikać walk z tego typu przeciwnikami.
От защиты к нападению. Не надо было так неразумно тратить силы.
E, póki co, ale no cóż, i będę oczyszczał resztę, resztę tego miasta. Tak czy siak, skoro już wpadłem jednak w walkę z tym, e, szkieletem, no to nie wypada jej nie, nie dokończyć, prawda?
Главное не волноваться.
Oj, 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 i to zajmie mi kapkę.
Никогда нельзя загонять человека в угол.
Dużo, dużo czasu. No cóż, ale jak widać, e, przy odrobinie szczęścia prędzej czy później się uda, uda to zrobić.
Нет, усталость взяла свое. От защиты к нападению.
I, i z tego jestem raczej zadowolony, szczerze powiedziawszy. Ach, tylko nienawidzę, gdy on trafia mnie w rękę.
Я защищаю свою жизнь.
Kiedy ja go trafię w rękę, wtedy jest dobrze, ale na odwrót jest bardzo, bardzo źle. No i będzie to trwało dość, dość długo. I to naprawdę teraz okazuje się, że bez nowego łuku dla Kiel to możemy sobie walczyć.
От защиты к нападению.
Ale, ale...
Нет, сил больше нет.
Ale no, przyda się naprawdę ten łuk. Dobra, już prawie jesteśmy w połowie drogi.
Никогда нельзя загонять человека в угол. Сейчас. Только отдохну немного.
Ach, jakby nas jeszcze nie walił po rękach, kurczę. Dobra, ale no widać, no Kiel nawet się nie kłopocz.
Кто-то сам виноват. Легко.
Jesteś bezużyteczna.
Эх, опять драка.
Ach, ciągle w rękę. No nic. E, tak czy siak to chciałem wam pokazać coś takiego.
Ворот.
Jeszcze wam pokażę, co z niego wypada, no bo e, sam właściwie jestem ciekawy. Poza tym na tej mapie no, nie było nic, nic nadzwyczajnego póki co, ale dopiero będę większą jej część plądrował. Może zajdę do Złotej Doliny, jeśli będzie się w miarę łatwo dało.
Jejku.
Кто-то сам виноват.
No i żeby no, mi teraz go nie zabili, ale nie, na szczęście szkielet nie ma ręki, a, a Kir jest ranny tylko w nogę.
Магия вещь серьезная.
Najgorsze jak rękę ubiją, no to jest naprawdę, no naprawdę wiem, że to wiele razy powtarzam, ale fajny system, ale no strasznie utrudnia rozgrywkę, jeśli to ciebie trafią.
От защиты к нападению. Главное не волноваться.
A ginże, szkielecie wojownika.
Я защищаю свою жизнь.
No i jeszcze jeden cios.
Все в порядке.
Świetnie. No jak widać dość dużo doświadczenia.
Магия вещь серьезная.
A to co wypada z niego to gruba kość.
Только из любопытства.
No, jak widać, żywioł, żywiołkowi, który pilnowa, pilnuje tutaj wejścia do, do umarłego miasta tego drugiego, trochę się przytyło, ale przez to stracił trochę punktów życia. No nic. Walir i Kania. Hmm, tak myślałem, że to nie zadziała. No cóż. Niewielka zmiana planów. E, oczyściłem całe martwe miasto i zachodnią część odległych szczytów. Zresztą jednak muszę się troszkę wstrzymać, bo chcę mieć troszkę więcej doświadczenia dla Kiel. No, dokładnie sześćset, aby wybrać cios w plecy i zabijać przeciwników właśnie ciosem w plecy. A wybrałem łucznika poziom trzeci, no bo żeby się doświadczenie nie zmarnowało, prawda? Dobra. Yy, zobaczmy, jak wiele łupu udało mi się zdobyć. No, jak widać, ilościowo bardzo dużo, ale już w złocie nie wychodzi tak ładnie. Kurczę, z premedytacją sprzedaję moją ciężko zarobioną grubą kość. Kurde. No, no cóż. Tutaj mam właśnie z grubej kości ten łuk, no i jest fatalnie, strasznie, niesamowicie zły, więc cóż zrobić, ten nożyk to nawet kozik sprzedam, no bo bez sensu. Hmm, dwadzieścia tysięcy. Żeby zrobić jakikolwiek lepszy łuk, no musiałbym wydać dwanaście tysięcy, albo jak już, to... No, takiego się naprawdę nie opłaca robić, ale już taki ma olbrzymie obrażenia. No cóż, no nie zrobię żadnego lepszego łuku dla Kielno, Kielno, przykro mi, będzie musiała radzić sobie tym, co ma, ale to dopiero później. E, teraz zajmijmy się misją Ołtarz Jaszczurów, czy jak tam Wielka Muszla, czy jak to się tam nazywa. Skoro mówią, żebyśmy weszli tym wejściem, no to wejdziemy tym wejściem.
Да?
No i w drogę.
Давно хотела прогуляться.
Точно.
No, nie spodziewam się, żeby... Właściwie wydaje mi się, że tam przy tej muszli będą zwykłe, e, zwykłe leśne jaszczury, a nie jakieś
Иди туда, иди сюда. Надоело.
Я тут.
potwory. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Я здесь. Кто-то сам виноват.
E, bo jeśli będą jacyś
Кель не нравится трупы, особенно свой собственный.
Да?
tam mocniejsi przeciwnicy, to, to może być troszkę lipa.
Я защищаю свою жизнь. Когда нельзя загонять человека в
Ale nie, nie sądzę.
Потеряли меня?
угол?
Mam nadzieję, że sobie dam radę.
Да?
No, chociaż jak tutaj z goblinami nie mogę sobie rady dać.
Я защищаю свою жизнь.
Dwoma. Chociaż mówię, podekspiłem.
Кто-то сам виноват.
Gincie gobliny.
Я защищаю свою жизнь.
Widzicie, jaka kiel jest nieskuteczna. Już kurczę, nawet Kir tym mieczem by lepszy był. No patrzcie. O,
От
Кель как
proszę, osiem.
защиты!
настоящий воин.
Нападению!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Конечно.
E, atakuj, atakuj.
Это становится однообразным.
<clears throat> E, dobra, no i spróbujmy, jak sobie Kir będzie radził. Jednak ta siekierka od, od tego jasnowidza była naprawdę, naprawdę dobra.
Я здесь. Препятствие непреодолимо.
Pełno goblinów. Ha, może byśmy się wybrali po drodze do kopalni Babura.
Кель не нравится трупы, особенно
Да?
Mm, a może jeszcze nie.
свой собственный.
No, raczej materiałów lepszych nie powinno tam być, skoro Babur
Это скоро войдет в привычку. Только из любопытства.
Туда даже дороги нет.
opuścił tą kopalnię, więc nie. Więc po prostu pójdę prosto do celu. Pójdę prosto do celu, aby zdobyć to doświadczenie.
Поняла.
Ile dostanę? pięćset, no czyli jakieś dwieście, dwieście pięćdziesiąt, no trochę mniej dla Kiel.
Как приятно иногда просто прогуляться.
Nie, właściwie nie, równe dwieście pięćdziesiąt dla Kiel będzie.
Конечно.
Давно хотела прогуляться.
Не заблужусь.
No i będę musiał gdzieś jeszcze zdobyć odrobinę więcej. Ojej, ojej, ojej.
Давно хотела прогуляться.
Dobra, jakieś małe te jaszczury są.
Как приятно иногда просто прогуляться.
Szczerze powiedziawszy, jak się tak im przyjrzeć. W sensie, że takie mniejsze niż, mniejsze niż normalnie.
Мне надоело тут бродить. Скажешь?
Небольшая зарядка не повредит.
Dobra, ale jak ja uwielbiam misje skradankowe.
Постараюсь.
<laughs> Nie, no to akurat nie będzie misja skradankowa, to będzie misja e, Kir, uda, jak ci się uda cios w plecy, to fajnie, jak ci się nie uda cios w plecy, no to jest
Сейчас.
Понятно.
lipa. No to co? No to... A ty, Kiel, możesz sobie spocząć.
Да?
No i świetnie, jeden padł, drugi nie padł.
Да. Кто-то уходит, кто-то остается.
Trzeci padł, nie, drugi padł i kolejny.
Такова жизнь.
A, dobra, już dwa, to myślę, że możemy
Давно хотела прогуляться.
Я здесь.
podarować Kirowi taką niewielką pomyłkę.
Запишем по графе трофей.
No, no i tutaj na obłowie się, jeśli chodzi o pieniądze, naprawdę.
А он точно уже не шевелится.
Я здесь.
No bo tutaj na tych wejściach...
Постараюсь.
Да.
Och, dobrze, to jest oswojony, jak miło. Na tych wejściach jest naprawdę paru jaszczurków, których można ubić.
Это неразумно. Сожалею.
Прощай.
O, jak pięknie schodzą. Ha.
Хм, а что мы тут имеем?
Wydawało mi się, że tutaj będzie ich trzech. A naprawdę, czemu są te trolle oswojone?
Сейчас.
Oczywiście mi to nie przeszkadza, ale no, zwykle tak chyba nie było. Dobra. I cel, kradnij muszle.
Мои соболезнования.
No, a jaki mógłby być inny?
Кто-то сам виноват.
Сейчас.
He? Dobij go kijem.
Никогда нельзя загонять человека в угол.
Aha, no to już wiemy, przez kogo oswojony jest, oswojone są te trolle.
Я здесь.
Trolle są oswojone przez jaszczury i raczej nie lubią, gdy ich panów się bije.
Да?
A szczerze powiedziawszy, to lepsze to niż...
Сожалею. Точно.
Aha, bo przecież również... Aha, aha. Również te jaszczury są oswojone.
Это сильно смахивает на мародерство.
No tak, zapomniałem sobie.
Ну да ладно.
Niepotrzebnie się czołgałem. No tak, i, i, i teraz, gdy, gdy pozbędę się jaszczurów...
Это просто. Эх, кристалл телепортации бы сюда.
Tfu, gdy pozbędę się muszli, to i jaszczury się staną złe i również te trolle będą mnie atakować.
Как скажешь.
Aha, aha.
Да?
W ten sposób to działa. Ach, ładnie, ładnie, nieładnie. Dobra, poczekajmy, aż sobie ten pójdzie.
Постараюсь.
Да?
Dobra, czyli myślę, że mogę was na chwilę zostawić.
Убирайся.
E, I ja będę robił to, co robię do tej pory, czyli chodził, zabijał jak najwięcej jaszczurów ciosem w plecy.
Только из любопытства. Не заблужу.
Co ciekawe, w przeciwieństwie do zwykłego Evila, e, można się wybrać głębiej w góry.
Были бы у меня крылья, тогда да. Я защищаю свою жизнь.
E, I tu również było parę, mm, parę <clears throat> jaszczurów przyjaznych.
Только из любопытства.
No i wykorzystałem okazję i je zabiłem bez większego problemu. No ale jak widać, tutaj jest brama, którą nie da się niestety póki co otworzyć.
Защиты нападению! Да? Это просто.
E, I dlatego wyżej nie
Потеряли меня? И никакой это не мародер.
Трудная задачка.
pójdziemy w góry. Dobra, teraz do muszli. <clears throat> To już chyba wszyscy jaszczury leśne, jakie można było
Понятно, сейчас. Трудная задачка.
spotkać. E, Okej, fajnie, ale czemu nie mogę podnieść e, muszli?
Понятно. Попробую.
O?
Я тут.
Dobra, jednak, jednak się udało. Dobra, jaszczury się nie staną wrogie, no bo jaszczurów już nie ma, ale za to oswojone trolle już
Я отказываюсь участвовать в этом.
Постараюсь.
nie są takie oswojone.
Точно.
Поняла.
No nic. E,
Мне надоело тут бродить.
Приятно иногда просто прогуляться.
wystarczy wrócić do, do bazy i właśnie to uczynię.
Я похожа на лошадь?
Mm,
Столько бегать. Я тут.
I, i, i spotkamy się. <clears throat> Właściwie, no, mogę wam pokazać, jak uciekam
Я больше не могу бежать.
Скоро вот.
przed dwoma trollami.
Туда, сюда.
Потеряли меня?
Надоело.
А нет другой дороги.
Нет прямого пути. Надо идти в обход.
Oszust.
Я тут.
Ten troll mnie oszukał.
Небольшая зарядка не
Так не быть, я
E,
повредит.
устала.
tak czy siak nie powinien trafić. Ech, dobra, tak czy siak pójdę poza anteną do tego wyjścia bez wpadnięcia w trolle.